O. <clears throat> W niedzielę repentacja Polski gra z repentacją Litwy. Ale fajnie by było pojechać na taki mecz. Ty, ciekawe ile kosztują bilety. Ile? sto siedemdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt pięć złotych. No chyba ich posrało. Ciekawe, czy są mecze, na które można pojechać za darmo. Siema, Ogórek! Jurek, co ty odwalasz? Rozwaliłeś całą ścianę naszego budynku. Słuchaj, e, zupełnie przypadkowo podsłuchałem, co ty tam bełkoczesz pod nosem. I wiesz co? Możemy pojechać na mecz, który jest za darmo. Bo są takie. Aha, a konkretnie gdzie? Pojedziemy na mecz B-klasy. O, jesteśmy już na stadionie. <clears throat> Znaczy Orliku. No i za chwilę rozpocznie się mecz. Y, jaki mecz? Y, to jest K K S Gnojówka kontra Pogoń Dziadowice. Y, tak jest, K K S Gnojówka kontra Pogoń Dziadowice. Y, są to znane na skalę europejską marki. Y, jakbyście się pytali, kto tam stoi na bramce naprzeciwko, to jest to se-, to jest to se-, to jest to sędzia. A pod nami w garniturach jest trener K K S Gnojówki. Pamiętajcie widzowie, podstawowym, e, podstawową rzeczą, jaki musi zrobić każdy kibic przed meczem, jest trening głosu. A więc ja teraz potrenuję mój głos. Sędzia to stara ku... Przecież on ci da czerwoną kartkę za to. No, ale mecz się nie zaczął, więc nie może mi dać. A. Ty, komu kibicujemy? No, ja chyba kibicuję K K S Gnojówce. Co? No, no bo ich trener jest pod nami. No i co z tego? Ja kibicuję Pogoni Dziadowice.
Niech wygra lepszy. A komu pan kibicuje? Ja? Nie wiem. Obu. A, okej. Jest pierwsza akcja dla zespołu Pogoni Dziadowice. Popatrzmy. Wyprowadzenie piłki i gracz K K S Gnojówka co zrobił? Poślizgnął się na piłce i wywalił girą na rej z, za temu napastnikowi Dziadowic. Patrzmy, rzut wolny dla Pogoni Dziadowice. Yy, ależ co tutaj się stało? Yy, do, do zawodnika, który był faulowany, podszedł bramkarz. Co on robi? Ej. Co? Mogę strzelać? Okej. Na szczęście trener Pogoni nie widzi tego, co odwalają jego zawodnicy, bo akurat e, pijany zasnął. Ale popatrzmy. Piłka jest kopnięta. Ale bardzo słabo. Piłka ledwo w ogóle podbiła się do góry. Co z tym zrobi zawodnik K K S-u Gnojówka? Piłka leci, a bramkarz no daleko od własnego pola karnego musi gonić piłkę. Nie. Jest jeden do zero dla K K S Gnojówka. Co tutaj się stało? Jak ogórek, na razie my wygrywamy. Dobra, to jest B-klasa. Tutaj pada dziesięć goli na mecz. Wznowienie gry. Gnojówka prowadzi. Ależ tutaj teraz inteligentne zagranie piętką y, zawodnika gości. Popatrzmy, co zrobi zawodnik. Co ty zrobiłeś? Nie wiem, przyciski mi się pomyliły. Nieistotne, rzut wolny dla drużyny Gnojówki. Popatrzmy, tutaj bardzo dużo osób w obrębie pola karnego. Popatrzmy, co zrobi zawodnik. Kopie prosto w jądra napastnika Pogoni Dziadowice.
Sędzia jest zmuszony przerwać grę i pomóc po, y, poszkodowanemu zawodnikowi. Co, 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 co się stało? Co, wszy- do- Dobrze, dobrze wszystko? Tu? Dobrze? Jeden, dwa. E, nie macaj mnie, zboczeńcu, wszystko dobrze. Sędzia postanowił powtórzyć rzut wolny. Popatrzmy na kopnięcie. A teraz popatrzmy, gdzie leci piłka. Prosto w sędziego. Co tutaj się stało? E, Ta sędzia jest chyba trochę niezdolny do sędziowania. Co ty zrobiłeś? Teraz nie dokończymy meczu i będzie obustronny walkover. E, Chyba musimy znaleźć nowego sędziego. No super, tylko ciekawe, jak go tutaj znajdziemy. Może jakiś kibic się skusi. Y, Co? Kibic? Y, To, to, to na pewno nie, nie ja. Ja tutaj śpię, ja, ja tutaj y, odpoczywam po ciężkim dniu w, w pracy. Mnie tu nie ma. Hej, wy dwaj, chodźcie tutaj. Dobra, mamy tutaj dwóch kibiców, którzy no mogą zostać naszymi nowymi sędziami. Y, kandydacie numer czerwony, zaprezentuj się. Jestem Czerwony Ogórek i przyjechałem z, z Siedlic y, dla beki, bo za darmo to trzeba brać. No. Dobra, zielony kandydacie, przedstaw się. Ja... Y, y, O fuj. E. Z twojego złego chyba czerwony lepszy.